Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się rosyjskim niszczycielem czołgów na sześć kropka trzy, czyli S U sto P. Jest to według mnie trochę taki pominięty niszczyciel czołgów właśnie w drzewku Z S R R. Mało odcinków na YouTubie jest o nim i postanowiłem właśnie nagrać o nim e, odcinek. Dlaczego według mnie on jest y, bardzo dobrym niszczycielem czołgów? Oceniam go powyżej przeciętnej. Mamy działo tu kalibru sto milimetrów, które ma świetną penetrację y, na sześć trzy. Co więcej, mamy tu, można powiedzieć, taką lekką stabilizację działa. Y, to nie jest to samo co Shermany na przykład, ale naprawdę, jeżeli będziemy po gładkim terenie jechali, czy to w przód, czy to w tył, to działo już nie buja się tak mocno, jak na przykład jak nagrywałem ostatnio odcinek o Pówkuwie drugim, to tam jak się zatrzymałem, to działo, kurde, potrafiło dziesięć metrów w górę, w dół i zanim się ustabilizowało. Mogę wam tu pokazać na jeździe testowej. No i proszę bardzo, jesteśmy na jeździe testowej, jedziemy do przodu. Tutaj jest akurat jakiś dołek. Okej. Jesteśmy, jedziemy do przodu, zatrzymujemy się. Jedziemy do tyłu, zatrzymujemy się. No słuchajcie, to działo nie, nie talepie się. Uwaga, uwaga, zatrzymuje się. No i słuchajcie, to działo zostaje na miejscu. Co więcej, mamy fajną prędkość. Prędkość maksymalna pisze sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, no aż tyle to nie będziemy jeździli, ale naprawdę czołg nie jest wolny. Kolejny bardzo, ale bardzo to duży plus. Fajne przeładowanie działa. Około dziewięć sekund ja tu mam. Z lepszą załogą pewnie wyjdzie wam tutaj na ekspercie, pokazuje siedem i pół sekund. Tak więc naprawdę prześwietny czas przeładowania. No i największym minusem tego pojazdu jest to, że no, nie mamy, no tak naprawdę cała załoga jest odsłonięta od boku, od tyłu, od góry, tak więc samoloty nas będą warły. No i dużym minusem jest to, że mamy silnik, silnik i chłodnicę z przodu pojazdu, przez co gdy dostaniemy, no najczęściej już giniemy, nie? Jak dostaniemy w silnik, to zaczynamy się palić, już yy, nie ruszymy, no i wystarczy, że yy, już z K M u już nas wytnął. Też mamy składy amunicji tutaj z tyłu, tak więc jeżeli dostaniemy tu z tyłu, to wylatujemy w powietrze. Oczywiście tym czołgiem powinniśmy trochę na spokojniej grać, bardziej tak w drugiej linii. Ja tak nie potrafię grać, ja jadę jak najbardziej do przodu, tak więc yy, zobaczcie, co udało mi się ugrać, tam parę bitew, po parę fragów. Tak więc ode mnie tyle, naprawdę polecam sobie zrobić ten czołg, jeżeli go nie macie, i trochę nim pograć. Ode mnie tyle i zapraszam do oglądania. Bitwa o Last Hürtgen. W trybie dominacji oczywiście pojedziemy gdzieś w okolice punktu C, może gdzieś tak bardziej środkiem mapy, zobaczymy. Co to tam jedzie? Tygrys chyba, nie? Ta, tygrys. Coś tutaj jeszcze po prawej jest. Nie wiem, myślałem w M osiemnaście, ale chyba jednak nie. E B R był, no. Coś takiego lekkiego. Wow. Okej. W ogóle się nie patrzyła, nie wiem gdzie ona tam patrzyła. Wow, coś tu czmychnęło mi.
Kurde, jakbym go lepiej widział. O, właśnie. Idealnie. Jeszcze tu panterka jest. Strzeliła chyba. Albo i nie. No, ale mamy ją. U, ja tylko tu z tym żambosem zostałem. Tak naprawdę. Nie. Na szczęście przeżył nasz, ale... Kurde. A, nie przeżył jednak. Ty tygrys jest jeszcze i tygrys dwa H, o ja pierdzielę. O, ładnie. Haha, ale fajnie weszło. To jest ktoś centralnie za tym domkiem. To właśnie. Jest tam, przejechała jak pantera. Cel wykonany, okej. U, ale pff, nie rozwalił mnie, okej. To jest tak jak pantera gdzieś tutaj przyjął. O kurde, mamy go. Ty, zaraz niuka będę mieć. To nieźle. Nasi przyjechali. Aj, nikogo nie ma. Myślałem, że kogoś złapię tam. O, okej. Co jest? Czemu ja tu nie mogę się obracać normalnie? Trzymam w i nie jadę. Bombę. Okej, no bomba. Ale dziesięć fragów, no. To fajne, fa fajna bitwa. Jeszcze raz można pojechać, bo kurde, mało tak naszych. Ile tu jest? Jeden, drugi? Tu jest pelota, to, to kurde, trzeba jechać. O, już nie ma. To nie była pelota, to była M dziesięć. O, ładnie ich jedzie. Tutaj ktoś jest. Właśnie, kurde. Nawet chyba jak uda mi się tego niuka wykręcić, to nie zrzucę go. Kurde, no dwa razy mi przejechał. Że tutaj wyjedzie. No. Mam jeszcze dwa fragi jakieś.
Okej, jest i Pantera, ale jeszcze no właśnie jest drugi. Kurde. Ale przynajmniej, o dobra, zabił go. To jednak nie uda mi się nikogo zwrócić, ale dobry, fajna bitwa, dwanaście fragów. Amerykańska pustynia na jeden punkt A. Na tej mapie lubię grać na, na właśnie na jeden punkt. Yy, pojedziemy właśnie gdzieś obok tego punktu w sektor D pięć, jakoś tak. Wow. Aha. Kierowca działonowy ładowniczy. Co? Dobra. Bo już tej M osiemnaście tutaj nie ma. Mam nadzieję. Chyba też nikogo nie ma. Nasi giną. Dymny. No dobra, nawet fajny dymny. Mogę sobie w sumie tędy przejechać. O kurde, lodówka tu jest. F V cztery zero zero pięć. Już nie. <laughs> Jaki shot. Nie, nie zdążyłem. Aż słyszałem, że ktoś jedzie. No ale kurde. Szybkie jakieś te czołgi mają. No i kurde. Dobra, zwinął. No za mną są? Nie rozumiem. Ja pierdzielę, jak ja się spóźniam. Dostał. Dobra, no wsteczny. O jest. To tutaj dostał super perfing. O, już może strzelać. Ja mu chyba tam, nie wiem co mu rozpaliłem nawet. A mu na plecy jadę. O kurde, on tu jest. Nie widziałem go. <laughs> Taki twardy. Obym mógł tędy strzelić. Działo nowe, dobra. Moraka ma tu po prawej. O kurde, on ma działko. Dobra, nie wiem, tu tyle się dzieje. Przynajmniej cztery fragi. Już raz trzeba pojechać.
Co? Co? Nie, naprawdę. Jeszcze bomba we mnie, tak? Gdzie mi działo ucieka? <laughs> Nie. O mój Boże. I kurde. trzydzieści czołgów do, do niego strzela i nikt go rozwalić nie potrafi. O, tutaj kogoś mamy. Leciak leży i chyba wygląda na to, że będzie to na tyle. pięć fragów. Wjeżdżamy im na respa. Jakim cudem drugi w drużynie? Nie wiem. Okej, Polska w trybie dominacja. No ja nie powinienem jechać tym czołgiem do miasta, ale z drugiej strony mi się nie chce jechać na punkt za taką odległość, tak więc jedziemy do miasta. O kurde! O, strzelił we mnie, ale nie trafił. Okej, Gwambo. Tu jest ten jak tiger gdzieś. Nie, jej, jej. Chyba, żeby strzelił do kogoś, do kogo? Nie, tu nikogo nie ma. Ale może będzie się wycofywał i będzie się obracał, bo tu tak czterdzieści cztery jedzie od boku. Tak czterdzieści cztery na plecy. Nie no. A ten co? Dobra. O kurde. Zły strzał, tragiczny. Już się nie wychylę, bo on wie, że będzie mógł. Już ktoś do, inny do niego strzela. Dobra, wykończyli go. No, tego też nie widać. O, ale tego widać. Tak jest, jak pantera poszła. Dobra, bo ja się tak wychylam, zapomniałem o nim. Ty, ale on... Dobra, patrzy się jednak. Okej, strzelił. Ładnie, ładnie. Szkoda właśnie, że nie mam karabinka. Przydałby się w tym czołgu. Uuu, ale że to nie wpadło. Dobra, rozwalili go.
No i po mnie. Ale szkoda właśnie, że tamten strzał nie wpadł. Powinien wejść. No nic. Forsowanie Renu w trybie dominacja. Dobra, pojedziemy na punkt A, a dokładniej w sektor D dwa. Tutaj ktoś stoi? Będą stali, kurde, na swoim respie, tak. Nie będzie dał rady przejechać. No jedź. No nie, no nie wiem, jak się wychylić. O kurde, akurat się wychylił. To się tam przyblokował chyba i nie mógł się wycofać. Wow. Czy tu? A już nie. Kurde, no i tak stoją wszyscy. A bym pojechał do przodu. Pantera też stoi. Jak go wydupiło. Wiedziałem, że Pantera też strzeliła i jeszcze coś tu przede mną. Dowódca tylko, ale nie strzelił we mnie na szczęście. Aha, no dobra. Najpierw dwie. Oczywiście czasowo niezniszczalny, okej. Samolot mnie rozwali.